Ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć wprost. Sam za sceną. Ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć wprost. Jestem zapoznany z blokiem jak kokaina.
Zajebisty jest ten refren, kurwa. Fajnie się w ogóle Oki wpierdala w ten refren, akcentując te wrzuty tam. Dopierdolone.
Nawet jeśli jest ciężko, jak właśnie walczę z depresją. Też miałem parę prób, zanim cokolwiek udało się. I gdyby się udało, wtedy to byś nie usłyszał mnie. Ja wierzę tylko w Boga, Boga, Boga. Jak się boisz, no to wypierdalaj z koła. W
Oho, jak się boisz, to wypierdalaj z koła. Czy to jest Ken Carson reference?
głowie jedna droga, albo ja, albo oni. Zawsze wchodzę all in, choćbym miał to przepierdolić. Żyję bez serca, żyję bez niego, bo za dużo miejsca w nim było dla każdego. Nie wbili w nie noża, tylko wjebali maczetą.
Kurwa, ten bridge taki, wjebali maczetą, strasznie mi daje vibe tego, Hot 16 Challenge.
Wysoki
Ona też taki baladowy, kurwa, styl miało. Taki do wyśpiewania w tłumie, wiesz co, taki hymnowy vibe strasznie. Fajne, fajne.
sądzie ten wers napisał mi beton. Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć wprost. Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo. Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć wprost.
Mam czarną chmurę nad głową, wygląda, jakbym miał afro. Wczoraj odszedł mój kocio i pożegnałem się z babcią. Mimo to wciąż dowiozę jak Glovo. Pierdoli się to i owo. Kupiłem dom za parę milionów, mimo to wciąż tęsknię za tobą. Nie umiem docenić nic, docenić nic, póki nie stoję na scenie. Simba to jest mój G, prawdziwy typ, hej Google 47. Nie słuchaj, jak mówią ci, że są prawdziwi, bo to jak i Vivi to kłamstwo. Powiedzą wszystko, by zobaczyć las, a czas weryfikował nas.
Żyję bez serca, żyję bez niego, bo za dużo miejsca w nim było dla każdego.
Zajebiste, zajebisty jest ten numer, kurwa.
Nie wbili w nie noża, tylko wjebali maczetą.
Że to...
Wysoki sądzie ten wers napisał mi beton.
Oki ci ukradł wersy? Wiem! Ej, pamiętacie, kurwa, kiedyś mówiłem, że mówię, ja pierdolę, dowiozę jak tam, jak Glovo, czy coś innego powiedziałem. Kurwa, ukradł mi wersy, ty. Co jest?
Sam za sceną, ciągle cię szukam jak Nemo.
What the fuck?
Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć
Wprost.
Sam za sceną. Ciągle cię szukam jak Nemo.
Możesz mi powiedzieć wprost. Możesz mi powiedzieć wprost.
Zajebisty jest ten numer.
Bo ja sam, sam.
Zajebisty jest ten numer. Kurwa, mocna, mocna. Ta epka jest kurwa mocna, mocna.